Siemano, witam was w pierwszym odcinku z The Forest. Jeśli się spodoba, możesz zostawić lajka. Jeśli chcesz więcej mojego kontentu obejrzeć, zasubskrybuj mój kanał. A już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dobra, wracamy. The Forest po 2 latach, chyba. Jakoś tak. Albo więcej nawet. Więcej, bo w sumie tak na poważnie ja w tę grę grałem chyba 3 lata temu. Ciekawe, czy coś tu się zmieniło. Podejrzewam, że nic.
Domyśl się. Co się mogło zmienić?
No to czyli nic.
No właśnie.
O, wow. Podnosi zeszyt! Pa, ten co czyta z lewej strony. Dobra, co to pierwsza klasa? No można powiedzieć. Jakie turbulencje, panie? Ja się na takie coś nie piszę. Halo. No i chuj. Żeś mi pierdoli. Ale jebnie. No i chuj. Dobra. A, pobudka. Którą mamy godzinę? Pewnie wczesną. O kurde.
Kurwa, ale zajebiście się ogląda streama z tej gry.
O Jezus. Co jest? Czemu tak? Ej, jaka czułość, Matko Bosko.
No, czułość na początku jest gigamierna.
Co jest? Co to tak szybko lata? Trzeba zmienić to.
Ta.
Okej, dobra. O. Dobra, amku, żarełko, wszystko co pozostało, siekiera.
Ty, gdzie się walizki podziały wszystkie? To tyle? Halo? A. Tutaj się.
Gdzie tu są patyki?
Dobra.
Nie, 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 o tu są.
Czemu go nie zabiłeś?
Mam lina, tyk i pióra wziąłem.
Dobra. Szybki tutorial how to play this game. Uwaga. Otwierasz ekwipunek.
Dobra.
Kraftujesz to. Cyk, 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 cyk. Dobra, to bierzemy. Nie, co nie szmatkuję tego. Dzidę robimy. Później będzie lepszone, będziemy mieć kości. Dobra, lecimy do ciebie.
Co jest? Ale laga miałem.
No bo ja weszłem do jaskini.
A.
<laughs> Dlatego. <laughs> Jezu, zapomniałem, że to było tak ciemno zawsze w tych jaskiniach. Nic nie było widać, nigdy.
Tylko zapalniczkę schowaj, tak będziesz przechodził.
A czemu? Przecież oni nie są wyczuleni na ten. Na światło.
Ale mogą widzieć, uwierz mi.
Tak?
Raz mnie zobaczyli.
Ale będę pitos liczył.
Nie kradnij mamony! Zostaw mamonę w spokoju. Pasażerowie. Zegarków multum. Katanka, szmatki. Elektronika. Mołotowy, alkohole. Pićka. Teraz tak. Nie mam taśmy już. O.
Dobra, i po latarkę jeszcze.
A zaraz, gdzie była zwykła latarka? A, tutaj.
Tu.
Faktycznie.
I są picia jeszcze.
A ile mam? Dobra, wezmę.
Możesz wypić przy okazji. Jedno jakieś.
Tak, wypiłem dwa latareczka.
A! Jednej taśmy brakuje mi. Tego trzeciej bomby.
No, mi też brakuje taśmy. Taśma chyba było najgorsze do znajdywania. Tak mi się wydaje.
Tak.
No zawsze trzeba było chyba wchodzić do jaskiń i zbierać po walizkach.
O!
Co? A tu nic nie ma.
Nie, tu były też szmatki jeszcze.
Okej, no to wziąłem.
Dobra.
Nadopiamy się. Hello, my friend. Oh, what are you doing, man? Hello!
A, bo tam.
Chodź tu. Da się trafić.
Czekaj. Teraz ja to zioma tu wypuszczę.
Czemu nie mogę go walnąć? Dobra, wiem, jak go zrobimy. Ej, co się będę bawił. Albo nie. Masz bombę na mordę. Nie wiem, czy cię nie wysadzi to.
<laughs>
Nie, nie wysadzi. I teraz wystarczy takiego frajera spalić.
W sensie... Tu łatwego nie ma.
Sorry, fu. Dwie bomby wysadzają go. Czyli trzeba zrobić bombę plus mołotow. Z tego co pamiętam, chyba i zginął wtedy. Jeszcze żyjesz? Jezus. Wytrwały jesteś. Masz drugą.
Czekaj. Ja go dobiję.
Git.
O. Czekaj. Bo staminy nie mam. A, dobra.
I cyk. I stakujemy sobie, aż będziemy mieć 10, wtedy zakładamy.
O.
Jak zawsze.
Czekaj, tu jeszcze to wziąć sobie.
O! Tu właśnie był szmatek dużo. Szmatki, dobre rzeczy. Tu będzie możemy iść tędy, w sumie to walizki jeszcze zbierzemy po drodze.
Dobra.
Bo tu jeszcze walizki pamiętam gdzieś były. Właśnie kamyczki małe, o. Tutaj są walizeczki. O, i taśma. Bateryjki. O. A, PvP jest włączony, widzę.
Ja.
O, patyków mam za dużo, dobra. Tak, mam dużo patyków, to sobie zrobimy coś z patyków. Co jeszcze było z patyków?
Rzut drewnianą dzidą 40 obrażeń bije.
Ta, ja mam dzidę zrobioną, czekaj. Łuk własnej roboty, o właśnie, tego nie mam. Łuku, łuk się też przyda. Tu były te, o. O, hajs z niego leciał. Dawaj pieniądze!
Gdzie pieniądze?
Frajerze.
Gdzie pieniądze są za... O, to jedno picie ogólne sobie.
Farmienie pieniędzy. Dobra.
Gdzie teraz no idziemy? Tu czy tam?
Tutaj wyjdziemy już na powierzchnię. Z tego co pamiętam.
Nie wiem, byle nie nad pająka, bo z nim się chujowo walczy.
Nie, to jest wejście na powierzchnię już.
Dobra.
To jest akurat dosłownie w centrum lasu wyjście.
O kurwa. Czekaj.
Mapę przydałoby się jeszcze znaleźć. O, to jest też bardzo przydatna rzecz. Mapa, mapa. Tylko mapa była... Kurde, nie pamiętam w jakim rejonie była.
Ja wiem, gdzie jest mapa.
Bo mapa, nie pamiętam, czy ona była w jaskini, czy ona była...
W jaskini, w jaskini.
To nie wiem gdzie.
Ja wiem, gdzie była.
No to jak pamiętasz, to możemy iść po mapę.
Dobra. Tylko do głównej wioski ty teraz musimy.
Trzeba najpierw pasażerów, bo ja pamiętam, że oni się zawsze bugowali, jak się ich nie znalazło od razu.
O.
To ja sobie przemaglę przy wszystkich.
Do głównej wioski iść trzeba będzie.
A, mapa jest w głównej wiosce, faktycznie. Dobra, przypomniałeś mi teraz. A to dobra, ta główna wioska to wiem. Tutaj szmatka. I tu jeszcze był jeden, o właśnie. O, szmatka, cyk, cyk. Dobra. Orientacja w terenie. Bo tu jest ta wiocha zwyczajna. To co byliśmy już w niej, tu jest samolot właśnie. I ona jest tam dalej. O, koledzy! Hello! What happened? Nas tu nie ma, my tu nie byliśmy. Nikogo nie widzieliście.
Jak mnie gonią, nieźle.
To są patrolowe. <clears throat> Pamiętam, że najpierw były chyba patrolówki, a potem dopiero byli ci agresywni. O?
Czekaj, bo idzie za mną i chce mnie bić.
No to panowie jednak rozpoczęliście bójkę. Okej, rozumiem, rozumiem.
Dobra, jeden był.
O, to bierzemy go na plery i bierzemy ze sobą. Będzie na spalenie. Na stos pójdzie. Pierwsza ofiara dzisiejszego dnia.
Jak? Czekaj, bo ja zaraz damage na zimną.
Te obrażenia na zimną. Właśnie to jest standard. Trafiliśmy na laki, że akurat zimno jest.
Czekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. O właśnie, no.
I weź go przy okazji spali.
Masz. Płoni. Ogólnie najlepiej palić forsą, bo... O, kolejni.
Oh shit. Here we go again.
No nie wiem gdzie. Nie widzę ich. Gdzie wy jesteście? O, tutaj. Siema. Jeszcze jeden. Co ty to? Wywalaj. Jeszcze jeden. Boże, ile was tu. Nie, będziemy tak siedzieć tu do strony śmierci, czekać, aż będzie ten.
No wiesz, w sensie możemy wziąć kijek i dać sobie na niego szmatkę i tyle.
To idziemy.
Czekaj, to też sobie wezmę. Dobra.
Tylko to nic jest nie widać w tym momencie.
Ja.
Dosłownie nic nie widać.
No bo to ma downa, no. O, co jest? Prawie przycisk myszy mi nie chciał działać.
O. O, pod energię można zejść.
O. Trafiliśmy.
Tak?
Tak.
O, czyli na ślepego dobrze idę.
Tylko takie gówno widać, że ja to już zgaszę sobie.
Flary przydadzą się. Kolejny kolega.
O, płyty. Trzy.
Elektronika. Kolejni koledzy.
Alkohol przez przypadek zjebałem.
Ech, napił się, grzyla zrobił.
O, ale serio alkohol no HP odnawia? Kto to wymyślił?
No, twórcy tej gry. Dobra, dawaj pieniądze. Money, money, money. It's funny.
O, zegarek. Ktoś chyba bardzo lubił pić w prawdziwym życiu.
O, of course, dobra. Robimy sobie pit stopa. Bo tutaj deszcz nie pada.
Lina.
I cyk. Dobra, poczytamy sobie w zeszyciku, co tam ciekawego. Podstawy przetrwania, ale jakbym nie wiedział, że takie coś istnieje w tej grze. Zakażenie, potrzebuję... O, Aloes, witam. Dobra.
O, to są walizki nieotwarte.
Tam nie otworzyłem ich.
A few moments later.
O, przyszedł kolega.
Ta? O, to będzie na stos. Przyda się. Wypad! Moja chałupa! Panie! Nie płaciłeś podatków. Przejmujemy tę hawirę.
Się odwróciłem, a on mi na ryj wyskoczył.
No właśnie widzę, kolejny tak przybiegł. Nie ma, nie płaciłeś. Nie płaciliście za tę wieś. Przejmujemy ten teren. Dzisiaj to jest nasza baza. <laughs> Nie, no tu nie będę mieszkał w wiosce kanibali, bez przesady. Będziemy mieć co chwilę inwazję tutaj.
No ty, i to by dopiero była obrona Częstochowy.
No byłoby, tylko że byłaby nie do obronienia w tym momencie, bo się nie dałoby obronić tego. Idziemy do jaskini. Essa. Gdzie ta jaskinia jest tutaj? Nie, czekaj, tu jest nasza baza.
Za mną, za mną, za mną.
To tutaj, o właśnie no. O, szmatki.
No, tu dużo ich jest.
No.
Smakuwa.
Te. Gramy w ping-ponga? Czy tego, tenisa ziemnego? Lecimy. Paniu. Gdzieś tam poleciało, chuj wiedzie.
O.
Dobra, schodzimy na dół, idziemy po mapę. Ja tu chcę wiedzieć, gdzie tu się co dzieje.
Czekaj, bo zimno.
Ale lag.
O kur...
Ale lag.
Ale przylaczyło.
Ja mówię, najgorszy moment jest wtedy, kiedy przylaguje i zjeżdżasz na dół i nagle cię wpierdzieli pod tekstury. To jest przepiękna rzecz. O, takie rzeczy lubimy. Dobra, kompas, mapa.
Czekaj, bo chodź na bok jeszcze.
Wiem, bo tutaj też są, mamy lizeczki, no ja pamiętam.
O! A to było P.
Najpiękniejsze rzeczy w tej grze. Alkohol, który jest pod ziemią. Uwielbiam to. Szmatkien. Niedzidę. Szmatkien. Pochodne. Trzeba coś zjeść, bo już głodny jestem. Dobra, wpierdalam batony. Cóż, unlucky. Jeszcze będzie dużo akcji, żeby batony znajdować. Chyba. Nie, czekaj, muszę zmienić tego, bo przecież mnie zaraz szlak trafi. Grafika. Barwa.
Teksańska daj.
Nie teksańska. Super. O! Od razu więcej widać.
Nie no, czekaj.
O, tak, to było tu. To było tu, to było tu.
Ale no, bo co dokładnie chciałeś robić?
Bo tu jest ta. Pas, badyla go nadupiam. O, zginął. Badylem go.
Tutaj było zejście po tą nowoczesną siekierę, właśnie.
No tak, tutaj jest.
No.
Nie, to czekaj, o.
Tutaj nie zapiszemy gry. Nie, musimy zapisać grę, że ten... Musimy zbudować jakieś miejsce zapisu.
Czemu?
No może chcemy zrobić zapis w jaskini i tyle, no to.
No możemy, jaki problem.
Tylko że liści będzie nam brakowało. W sensie to już zdążyło jest liści wtedy.
Ale nie, ile masz liści?
Chyba że mamy na tyle.
Ja mam 36. No to ja mam wszystkie potrzebne.
Czekaj. To dobra, to możemy robić tu zapis. Jeśli się da oczywiście. Bo nie pamiętam czy... O właśnie, czy się dało, czy nie.
Tylko 5 patyków masz?
Mam, spoko. No ludzie, patyki ja zawsze mam na fullu.
To, czekaj, już chwila. Tylko ja swoje zrobię.
Bo ja bym porobił jeszcze te bombki, bo chciałem pozbierać te TT. Bo te elektroniki szkoda tu zostawiać w sumie. Bo dużo jej jest.
Proszę.
Dzięki. Masz girę. O.
Nie, nie potrzebuję, wiesz?
Okej, dobra.
O. Dobra.
Ja zapisałem, teraz ty musisz zapisać dopiero.
Ta, już, a, dobra.
No, musisz, bo jak ja zapisałem, to dopiero ty możesz. Bo mnie nie zapiszę.
Dobra, no, już.
No dobra, jak mamy to, to możemy chodzić.